Z naszych nieoficjalnych informacji, że po tym jak nasza stacja ujawniła jako jedyna to, co uczynił Czubacki, czyli nie poparł wniosku komisji o udzielenie absolutorium dla Paśnika, ten ostatni spotkał się ze zbuntowanym radnym co najmniej raz. Nie wiemy, co panowie sobie powiedzieli. Wiemy zaś, że Paśnik ma wyjątkowo trudną sytuację. Fakt nieotrzymania większości w głosowaniu ukazuje słabość burmistrza, ale także zapowiada kłopoty w dalszym sprawowaniu władzy. Tak było w poprzedniej kadencji, kiedy okazało się, że absolutorium nie otrzymał burmistrz Janusz Bodziacki, który kilka miesięcy później przegrał wybory. Jednak brak absolutorium to także kryzys w zarządzaniu miastem, bo oznacza, że burmistrz nie ma już większości w Radzie Miasta i nie jest w stanie bez problemów zarządzać miastem. Zanim uchwała dotycząca absolutorium trafi pod obrady Rady Miasta, odpowiedni wniosek sporządza komisja rewizyjna. Kierowany jest on m.in. do Regionalnej Izby Obrachunkowej, ale także do radnych. I taki wniosek miała sporządzić w ostatni poniedziałek komisja rewizyjna. W jej skład wchodzą Teodor Czubacki, który pełni tam funkcję przewodniczącego, Renata Mazur, zastępca przewodniczącego. Czubacki i Mazur to działacze posługujący się nazwą Wspólny Lubartów, którzy w 2019 roku poparli podwyżki diet. W komisji zasiada także dwóch radnych PiS, czyli Piotr Kusyk oraz Krzysztof Żyśko. Anna Kuszner reprezentuje barwy Platformy Obywatelskiej, a Wiesława Romańska-Serwin blisko współpracuje z Jackiem Tomasiakiem. Podczas poniedziałkowego posiedzenia doszło do trzęsienia ziemi. W chwili, kiedy komisja miała zagłosować nad wnioskiem w sprawie absolutorium, okazało się, że za głosowało tylko troje radnych, czyli Kusyk, Żyśko i Mazur. Przeciw była Romańska-Serwin, zaś Czubacki i Kuszner wstrzymali się od głosu. Oznacza to, że Czubacki zachował się jak radny opozycyjny. Jest to tym bardziej znaczące, że Czubacki wywodzi się z tak zwanego żelaznego zaplecza Paśnika. Reasumując, wniosku nie poparł działacz tak zwanego Wspólnego Lubartowa. Skórę Paśnikowi uratowali współkoalicjanci z PiS. Oznacza to, że dzisiaj najbardziej wspierają poczynania Paśnika działacze PiS, zaś koledzy burmistrza ze Wspólnego Lubartowa odwracają się do niego plecami. Po tym, co zrobił Czubacki na tak zwanym rynku plotkarskim, pojawiły się różne teorie. Jedni twierdzą, że Czubacki już widzi, że Wspólny Lubartów nie ma żadnych szans w nadchodzących wyborach, a Paśnik przegra je z kretesem i ewakuuje się z tonącego okrętu. Inni plotkują, że to tylko gra i Czubacki chciałby coś za swoje poparcie otrzymać. Już po zamknięciu zeszłotygodniowej edycji na naszą skrzynkę mailową wpłynęła odpowiedź od Czubackiego. Przy analizie wniosków, kierując się merytoryczną oceną, zabrakło mi realizacji kilku kluczowych inwestycji, które uważałem za bardzo ważne dla miasta. Mając powyższe na uwadze, realizacja wykonania budżetu nie zaspokoiła wszystkich moich oczekiwań i nie zyskała pełnej mojej akceptacji. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że decyzja wstrzymująca się podczas głosowania może rodzić różne pytania i wątpliwości, niemniej jednak była podyktowana czystą merytoryką. Uzasadniał swoje głosowanie Czubacki. Jak sam podkreśla, jego decyzja była, zacytujmy jeszcze raz, podyktowana czystą merytoryką. Podnosi on także argument braku realizacji kluczowych inwestycji.
Oznacza to, że Czubacki do sesji nie zmieni zdania. Dlaczego? Bo nie ma już możliwości cofnięcia czasu i uzupełnienia tak krytycznie ocenianego przez Czubackiego budżetu. Podczas sesji absolutoryjnej Czubacki będzie oceniał ten sam budżet z tymi samymi niewykonanymi inwestycjami, czyli bez tych, które Czubacki uznał za kluczowe. Dokument, który nie zaspokoił jego oczekiwań, a co za tym idzie jego akceptacji. Jeśli faktycznie decyzja o niepoparciu podczas posiedzenia komisji wniosku o absolutorium oparta była na ocenie merytorycznej, to Czubacki także podczas sesji nie poprze absolutorium. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, to nie jedyny radny z jego zaplecza koalicyjnego, który nie zamierza poprzeć uchwały w sprawie absolutorium. Jeżeli okaże się, że faktycznie dwoje radnych z koalicji nie poprze uchwały o absolutorium, to oznaczać będzie, że Paśnik nie otrzyma absolutorium. Konsekwencją głosowania będzie zapewne koniec koalicji. Pytanie tylko, kto tym razem zostanie oskarżony o nielojalność. Warto przypomnieć, że Paśnik zaczynał swoje rządy z solidnym zapleczem, które stopniowo malało, po tym jak dzięki decyzji Paśnika podwyższono diety radnym.
Chciałbym wnieść poprawkę do porządku obrad poprzez wprowadzenie tekstu uchwały w wersji oryginalnej dotyczącej zwiększenia diet, którą złożyłem do Biura Rady 16 lipca, proszę Państwa, tego roku. Dlatego, proszę Państwa, jeszcze raz, jak na wstępie, bardzo proszę o umieszczenie tego porządku obrad.
Gregorowicz złożył wniosek o uzupełnienie porządku obrad o uchwałę, która nie była pilna, nie przeciwdziałała klęskom żywiołowym czy zagrożeniom epidemiologicznym. Dodatkowym argumentem przeciwko wprowadzeniu uchwały dietetycznej do porządku obrad był fakt, że termin jej podjęcia upływa pod koniec września. Zerknijmy zatem, co uczynił burmistrz.
W związku z tym, że zgodnie z paragrafem 31 niestety do dzisiaj, mimo że wielokrotnie prosiłem, nie doczekałem się od obsługi prawnej tekstu jednolitego statutu, więc powołuję się na ten zapis, który jest na stronie Urzędu Miasta. Chciałem zapytać się wnioskodawcy sesji nadzwyczajnej, czy wyraża zgodę o uzupełnienie porządku obrad.
Nie przewidywałem w dzisiejszym porządku obrad tego punktu. W tym punkcie miały się znaleźć bardzo ważne rzeczy, które musimy zrealizować w tym miesiącu, jak również w następnych miesiącach. Wyrażam zgodę na rozszerzenie porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Decyzja burmistrza przyjęta została brawami radnego Marka Polichańczuka, Grzegorza Siwka, ale także Grzegorza Gregorowicza czy Jacka Tchórza. Zgoda na uzupełnienie porządku obrad o punkt niewymagający pilnego podjęcia uniemożliwił także odbycia debaty z publicznością. Za podwyżką diet głosowali Jacek Bednarski, Robert Błaszczak, Teodor Czubacki, Ewa Grabek, Grzegorz Gregorowicz, Grzegorz Jaworski, Maria Kozak, Tomasz Krówczyński, Renata Mazur, Elżbieta Mizio, Beata Pasikowska, Marek Polichańczuk, Grzegorz Siwek, Jacek Tchórz, Andrzej Zieliński oraz Krzysztof Żyśko. Przeciw zagłosowali Wojciech Osiecki oraz Jacek Tomasiak.
Po uchwale dietetycznej przestał istnieć ośmioosobowy klub Wspólny Lubartów.
Do ostatniej komisji rewizyjnej z resztek Wspólnego Lubartowa wspierało Paśnika 6 radnych. Teraz najprawdopodobniej owo wsparcie stopnieje do 5, a jeżeli potwierdzą się nasze informacje, do 4 osób. W takim przypadku Paśnik będzie musiał na rok przed końcem kadencji szukać kolejnych radnych do uzyskania większości. Czy Platforma wróci do współpracy z Paśnikiem i da mu brakujące głosy? Raczej nie, tym bardziej, że podobno już od dłuższego czasu szykowany jest zamach na Zielińskiego. Być może Paśnik pobiegnie do radnych Wspólnoty, a więc Marka Polichańczuka i reszty. Czy Polichańczuk pobiegnie później do Paśnika? Raczej nie, tym bardziej, że to ten ostatni przygotował uchwałę, dzięki której wyrzucono Polichańczuka z komisji budżetowej. A miało być tak pięknie. Przypomnijmy, co mówił po podjęciu uchwały o podwyżce diet Paśnik.
Jestem zbudowany współpracą radnych na rzecz mieszkańców naszego miasta ponad podziałami politycznymi. Obecna rada to drużyna. Po raz pierwszy od kilku kadencji w radzie zapanowała jedność.
Podsumował w kilku gazetach, w tym w Dzienniku Wschodnim głosowania burmistrz Krzysztof Paśnik. Jak zatem widać, burmistrz był zbudowany jednością przy głosowaniach, między innymi podwyżki diet.
Od 2019 roku działania Paśnika doprowadziły do tego, że koalicja topnieje z miesiąca na miesiąc. Przy najbliższej uchwale absolutoryjnej być może zabraknie głosów do jej przyjęcia. Przy analizie wniosków, kierując się merytoryczną oceną, zabrakło mi realizacji kilku kluczowych inwestycji, które uważałem za bardzo ważne dla miasta. To słowa radnego Czubackiego. Jeżeli ów radny mówił szczerze, to podczas najbliższej sesji może okazać się, że Paśnikowi zabraknie głosów i nie otrzyma on absolutorium. Dla kanału S Patrycja Oleszek.